Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pragnę was zaprosić do obejrzenia pierwszego odcinka JoJo z prototypowym dubbingiem. Niestety nie brzmi to jeszcze tak, jakbym chciał, ale przynajmniej mogę wam pokazać, o co mi chodzi. Wycisnąłem chyba ostatnie soki z Gothic Bota, zwłaszcza przy krzykach i śmiechu. Tłumaczenie jest moje. Oparłem je o angielski dubbing, miałem przy tym trochę zabawy i uważam, że wyszło bardzo dobrze. Role drugoplanowe to głównie zamienniki i mogą trochę nie pasować. Erina miała mieć głos Cerys, ale tymczasowo przemawiać będzie głosem królewny Fiony czy tam Tris. Żeby nie skłamać, pracowałem nad tym odcinkiem około dwunastu godzin. W przyszłości pewnie zajmie to znacznie mniej, jak generator będzie bardziej skłonny do współpracy. Nie przedłużając, link do filmu macie w opisie i przypiętym komentarzu. Docencie moją pracę łapką w górę i subskrypcją. Ja teraz znikam tworzyć nowe filmy i życzę miłego seansu. Cześć.